Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Mam na imię Piotr Merks, jestem doktorem nauk farmaceutycznych i zapraszam Państwa do kolejnego, trzeciej odsłony naszego kolejnego case study. Ja jestem pracownikiem naukowym Zakładu Farmakologii Klinicznej Collegium Medicum na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie i dzisiaj porozmawiamy sobie o kolejnym przypadku, mianowicie dzisiaj będziemy mieli pacjenta z migrenowym bólem głowy. Nasz pacjent to 40 lat, jest to kobieta, pani Agnieszka, jest to agentka nieruchomości, tym się zajmuje na co dzień. Przyszła do apteki w celu zakupu aspiryny w dość wysokiej dawce, bo 300 mg i oczywiście wyciąg z dziurawca w tabletkach. Sprawia oczywiście wrażenie mocno zaniepokojonej, przygnębionej, no i pyta, czy prawda, dziurawiec pomoże jej w tym po pierwsze, że w jakiś sposób uchroni od zmęczenia, ale też może poprawi jej nastrój i rozwiąże problemy takie jak na przykład problemy ze snem. Bardzo często okazuje się, że pacjentka nie może zasnąć i zasypia lub zasypia normalnie, ale wybudza się przedwcześnie, to też oczywiście powoduje, że jest no, niestety zmęczona. To wszystko całościowo wpływa negatywnie na jej samopoczucie w ciągu dnia, gdy ma dużo obowiązków. Oczywiście w tym momencie jest to coś, co możemy spokojnie się tym zająć. Jako farmaceuci mamy taką wiedzę, umiejętności i kompetencje. Jeśli chodzi o leki, które przyjmuje nasza pacjentka, to jest sumatriptan, który lekarz zalecił przyjmować w czasie ataku migreny. Moi drodzy, dowiadujemy się oczywiście ostatnio, że nasza pacjentka czuje się zdołowana, dodatkowo znacznie częściej doskwierają jej różnego rodzaju migrenowe bóle głowy, ma te napadowe migrenowe bóle głowy. Migrena została zdiagnozowana kilka lat temu, a już od bardzo, bardzo wielu lat lekarz przypisuje jej sumatriptan. Tak, to oczywiście tylko podawane w razie ataku, ale z kolei pacjentka jakby przyznaje, że lek jest bardzo efektywny, ale z jakichś dziwnych powodów boi się go przyjmować, ponieważ uważa, że lek źle na nią wpływa, bo zawsze po jego zastosowaniu odczuwa nasilony niepokój, lęk, uczucie ciężkości w klatce piersiowej bądź też cierpną jej ręce. Tak? Więc oczywiście przede wszystkim te objawy jest to coś, co może być nieprzyjemne, ale są przemijające, więc warto generalnie, prawda, uprzedzić pacjenta o takich objawach. Z reguły w początkowej fazie stosowania sumatriptanu takie objawy mogą mieć miejsce. Pacjent z reguły w praktyce odstawia ten lek, kiedy nikt go o tym wcześniej nie poinformował. Oczywiście biorąc pod uwagę nawet to, kiedy lek jest naprawdę wysoce skuteczny w walce z migrenami. Moi drodzy, więc przede wszystkim jeśli generalnie objawy nie ustąpią, przede wszystkim pacjentka powinna zgłosić się znowu do lekarza w tym temacie, aby o tym też porozmawiać.
Natomiast zdarza się czasem, że jeśli by generalnie tu była ta ciężkość w klatce i tak dalej, rzadko, ale się zdarza, tryptany mogą powodować generalnie zawały serca. Oczywiście zasady dawkowania zawsze powinniśmy z pacjentką omówić, że pierwsza dawka nie przynosi efektu i oczywiście nie należy też stosować drugiej dawki podczas tego samego ataku, ponieważ to nie będzie działało. Już trochę takich leków znamy, w których, prawda, pierwsza dawka jak gdyby jest to dawka taka uderzeniowa, dopiero później te kolejne następcze dawki mogą wywoływać konkretne efekty. Przypominam, że oczywiście lek może być jednak bardzo skuteczny w napadach migreny i nie należy absolutnie stosować go tylko profilaktycznie. To, na co trzeba zwrócić uwagę, to w momencie, kiedy pacjentka, prawda, może w razie ataku, prawda, zastosować, no, można też oczywiście, ale niekoniecznie, jak gdyby w fazie aury migrenowej można zastosować NLPZ, ale oczywiście w odpowiedniej wysokiej dawce. Tutaj bardzo często fajnie pomaga aspiryna w dawce 1000 mg, a nie tak jak pacjentka jej się wydawało 300 mg. Więc to jak gdyby też jest taka wskazówka, że można jeszcze dodatkowo dodać dodatkową dawkę aspiryny, znacznie większą, bo 1000 mg, która powinna wesprzeć. Moi drodzy, jeśli chodzi o dziurawiec, wiecie o tym, że jestem absolutnym przeciwnikiem przy tak intensywnej farmakoterapii stosowania dziurawca. Przede wszystkim tryptany wchodzą w interakcję, zwiększa ono oczywiście częstotliwość działań niepożądanych tryptanu, co też oczywiście nie jest zachęcające. A proszę Państwa, możemy dawać coś zupełnie innego, na przykład preparat na bazie kozłka lekarskiego, bądź oczywiście, jeśli by to było coś, co zupełnie się nie zmienia, wtedy niestety potrzebna jest pogłębiona diagnostyka psychiatryczna. No i tutaj przede wszystkim, moi drodzy, może po prostu mieć to związek z tymi prezentowanymi przez pacjentkę objawami, prawda, migrenowymi, ale też mogą to być zaburzenia depresyjne, które też można, prawda, tutaj mieć gdzieś z tyłu głowy. Moi drodzy, więc ja tylko przypominam, że przyjmowany przez pacjentkę tryptan to lek będący agonistą receptora serotoninowego, zatem ewentualny dobór leczenia przeciwdepresyjnego jest jak gdyby bardzo ważny, ale też trzeba zachować tutaj prawda, dużą ostrożność, tak, aby nie doprowadzić oczywiście do ryzyka wystąpienia zespołu serotoninowego związanego tutaj z nadmiarem serotoniny w mózgu. Moi drodzy, podsumowując kolejny case, przede wszystkim w leczeniu migrenowym bólu głowy nie wystarczy, prawda, nie ma jak gdyby wystarczających dowodów na skuteczność, to jest jak gdyby bardzo ważny element. Tutaj mówimy głównie o, prawda, o samym paracetamolu. Zawsze warto z kolei tutaj wziąć pod uwagę tą dawkę uderzeniową NLPZ, o której wcześniej mówiłem. Nie stosuje się opioidów, ponieważ tutaj dowody naukowe mówią, że one mogą przede wszystkim nasilać nudności, ale też powodować uzależnienie. Jeśli chodzi o same leczenie farmakologiczne, Zawsze należy je łączyć z odpoczynkiem i snem, to jest jeden z kluczowych elementów. Pacjenci często mający migrenę, oni po prostu mają problemy ze snem. I oczywiście, jeśli cierpimy na migrenę, zawsze musimy sobie znaleźć te czynniki, które potencjalnie na tą migrenę wpływają. Więc na to oczywiście zwracamy uwagę. Może jest tak, że nawet dieta typu ser, czy czekolada, czy owoce cytrusowe mogą mieć bezpośrednie przełożenie na tą dolegliwość. Bardzo Państwu dziękuję, serdecznie zapraszam do kolejnego spotkania.